Witamy na konferencji prasowej po dwudziestej piątej kolejce Forbet czwartej ligi. Lidzbarska Polonia podejmowała Błękitnych Pasym. Wynik dwa jeden dla Polonii. O komentarz do tego spotkania poproszę pana Radosława Rogowskiego.
No, na, na początek, na wstępie tradycyjnie gratuluję zwycięstwa tutaj trenerowi. E, przyjeżdżaliśmy tak naprawdę do Lidzbarka z nadziejami, że uda nam się chociaż jeden punkt przywieźć. E, staraliśmy się te nasze problemy w tygodniu, choroby, urazy, jakieś tam niedyspozycje chłopaków nadrobić tą organizacją gry, e, zaangażowaniem. Jeśli chodzi o pierwszą połowę, to w naszym wykonaniu fatalna, bardzo fatalna. Doprowadzaliśmy do mnóstwa takich, mnóstwa sytuacji podbramkowych. E, tutaj drużyny gospodarzy, które no, mogły się, mogły się zakończyć bramkami. Na drugą połowę wyszliśmy nieco lepiej, wytłumaczyliśmy sobie pewne sprawy w szatni, ale, ale jakościowo drużyna z Lidzbarka dzisiaj no, no była bardzo, bardzo mocna i, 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 i no, podobnie jak w meczu naszym z Granicą, przy odrobinie szczęścia drużyny gospodarzy, to tutaj to prowadzenie na pewno byłoby kilkubramkowe. Dziękuję.
Dziękujemy. O komentarz do tego spotkania poproszę trenera Polonii Czesława Żukowskiego.
Na pewno jestem zadowolony z trzech punktów. Bardzo dobra pierwsza połowa, ale niestety tutaj całkowicie zawiodło wykończenie akcji pod bramką przeciwnika i do przerwy zero zero. Po przerwie zagraliśmy troszeczkę słabiej na pewno, a paradoksalnie strzelaliśmy bramki. I tutaj bardzo dziękuję zespołowi, bo gdzieś szybko stracona bramka zero jeden, ale szybko się pozbieraliśmy, odbiliśmy na jeden do jednego, jak zwykle niezawodny Dziemidowicz. Po stałym fragmencie gry poszliśmy za ciosem, strzeliliśmy drugą bramkę po ładnej akcji, dogranie Siergieja Górowa z bocznego sektora boiska i tutaj Karłowicz pewnie głową strzelił na dwa do jednego. No i tak ten wynik na styku do końca, na pewno przypilnowaliśmy go, w kilku momentach było nerwowo, ale to na własne życzenie, ale na koniec trzeba powiedzieć, że zasłużone nasze zwycięstwo i będziemy pracowali nad tym, żeby szybciej rozstrzygnąć, rozstrzygać spotkania przy tylu sytuacjach, które w dniu dzisiejszym mieliśmy. Także cieszymy się z trzech punktów i myślimy o następnym przeciwniku. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. W Lidzbarku Polonia pokonuje dwa jeden Błękitnych Pasym. Dla drużyny z Pasymia oczywiście życzymy utrzymania.
Dziękuję panie trenerze. Powodzonka.